Witam wszystkich. E, Chcę zrobić koncert taki tutaj e, u, no, na, na ognisku muzycznym, gdzie urzęduję, gdzie te psy pogryzły tego Piotrka, mojego kolegę. I będę się odzywał do moich znajomych, co grają na gitarze, bo taki chyba w kont- kontekście rockowym koncert planuję. I bardzo was proszę, żebyście się zgodzili wziąć udział w tym koncercie. Będę się odzywał w prywatnych wiadomościach, ale tak już poruszenia wyrobię. No i fajnie było coś zabrać, bo to zrzutka za słabo wyszła. Niech chłopak coś ma, ledwo co przeżył. Underneath the bridge, the trap has sprung a leak, and the animals are trapped. Have I call my pets, and I'm living off of grass, and the dripping from the ceiling. It's okay to eat fish, 'cause they don't have any feelings. Something in the way. Mm, something in the way. Yeah. Mm, something in the way. Mm, something in the way. Yeah. Mm. Underneath the bridge, the drop has sprung a leak, and the animals are trapped. Can we call my pets? And I'm living off of grass and the drippings from the ceilings. It's okay to eat fish, 'cause they don't have any feelings. Something in the way. Mm, something in the Yeah. Mm, something in the way. Mm, something in the way. Yeah. Mm. Dla mnie to Kurt za grobu przemówił, jak do Batmana wzięli Something in the Way. Pierwszy kawałek rozpoczął karierę z Nevermind, a ostatni dalej nie daje zapomnieć o... No dla mnie to najlepsza kapela, jaka kiedykolwiek istniała. Miłego dnia.